Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj będę miał dla Was recenzję tej właśnie klawiatury, która stoi obok mnie. Jest to Sharkoon Skiller Mech SGK1. Klawiatura mechaniczna, w tym przypadku tutaj u mnie na przełącznikach Kailh Red, ale dostępne będą także wersje z niebieskimi oraz brązowymi switchami Kailh. Klawiatura ta jest inicjacją całej serii, nowej serii Skiller, gdzie właśnie będą klawiatury, myszki, nawet prawdopodobnie będą fotele dla graczy, więc może coś takiego u mnie za jakiś czas zobaczycie. Na razie skupmy się na klawiaturze. Powiem Wam, że jej cena oficjalna to około 270 zł, tyle będzie miała kosztować w Polsce, więc jak na mechanika bardzo funkcjonalnego z białymi LEDami, z efektami, jest to cena naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjna. A co potrafi ta klawiatura, zobaczycie za chwilkę. Zaczynamy recenzję, zapraszam. Sharkoon Skiller Mech SGK1 to klawiatura mechaniczna wyposażona w przełączniki typu Kailh, do wyboru czerwone, niebieskie oraz brązowe. Klawiatura posiada aluminiowy front, dużą zespoloną podpórkę pod nadgarstki oraz białe podświetlenie. Mamy tutaj szereg efektów, multimedia, próbkowanie 1000 Hz, a wymiary klawiatury to 458 mm długości, 220 mm szerokości oraz 44 mm wysokości. Możemy tutaj tworzyć własne efekty świetlne, a żywotność przełączników to aż 50 milionów klików. Tak więc przed nami Skiller Mech SGK1 od Sharkoona, klawiatura mechaniczna mająca kosztować poniżej 300 zł, około 270, chociażby wyposażona we front z aluminium, więc to już tutaj robi wrażenie na początek. Zobaczcie, układ trzyblokowy klawiszy, klawisze widoczne, wysokie nakładki. Oczywiście standardowy, głęboki skok, jak to w mechanikach. Mamy tutaj aktywację po przebyciu 2 mm, a skok jest 4 mm. W tym przypadku tutaj mam Kailh w wersji czerwonej. Dostępna jest także wersja klawiatury z brownami oraz z niebieskimi Kailhami. Tak więc żywotność 50 milionów klików jak najbardziej, siła aktywacji 50 gramów, w tym przypadku przełącznik typu liniowego. Bardzo lubiane te redy są właśnie przez graczy. Już posłuchajcie, jak one działają.
Jeśli chodzi o hałas, no to jak to mechanik dość hałaśliwy, ale bez przesady. Jakoś to da się znieść. I moi drodzy, mamy tutaj dość dobrej jakości nakładki na klawisze, wyprofilowane tak, żeby palec się dobrze trzymał. Widzicie, klawiatura już jest podświetlona. Mamy zintegrowaną podpórkę pod nadgarstki. Nie jest to już niestety aluminium, tylko plastik. Co do wielkości podpórki, no to jak ktoś ma duże dłonie jak ja, to i tak są <laughs> na blacie, no ale podpórka troszeczkę tam odciąża, więc jakąś funkcję spełnia. Od góry klawiatura wygląda tak. Powiem Wam, że troszeczkę tandetnie jak dla mnie te takie plastiki, bo wycinane kojarzy mi to się z tanimi klawiaturami. Mamy przewód dość dobrze zakotwiczony i od spodu wygląda tak. Też troszeczkę te puste przestrzenie tutaj mi się nie podobają. Mamy podwyższenia gumowane, jednostopniowe i mamy też gumki dobrej jakości tutaj. No i tutaj znowu takie puste pod tą podpórką. Zobaczcie, jak ona się trzyma na blacie. Na podwyższeniach naprawdę ciężko ją przesunąć, więc bardzo dobrze. Hałaśliwe są, to słychać, a bez podwyższeń po prostu jakby ją przykleić do blatu na super glue i tyle. Klawiatura, jak widzicie, ma białe LEDy, ale to za chwilkę. Mamy też sporo klawiszy multimedialnych. Chociażby też mamy blokadę klawisza Windows, zamianę tutaj funkcji kursorów z WSAD. Mamy też tutaj przyspieszenie, spowolnienie efektów tego właśnie podświetlenia. Mamy tutaj dodatkowe przyciski. Multimedia generalnie mamy tutaj, czyli play, pauza, stop do tyłu, do przodu, player mediów, czyli chociażby Windows Media Player, domyślny włączenie dźwięku, ciszej, głośniej, więc podstawy są tutaj jak najbardziej. Mamy przyciski ciemniej, jaśniej, a te wszystkie tutaj służą generalnie do zarządzania tymi LEDami. Już Wam pokazuję, jak to wygląda, tylko zmniejszę oświetlenie, żebyście wszystko dokładnie, wyraźnie widzieli. Dobrze, moi drodzy, przygasiłem. I teraz tak, mamy pełne podświetlenie w tej chwili. Możemy je sobie ściemnić, wyłączyć nawet jak nie chcemy. 1, 2, 3, 4, 5. 5 poziomów jasności mamy tutaj do wyboru, więc naprawdę nieźle to się prezentuje. Wszystko jest jak najbardziej czytelne, zobaczcie. Super to wygląda. Powiem Wam, że w kamerze to wygląda na takie bardzo białe, a te LEDy mają taką troszeczkę niebieską poświatę, więc na żywo naprawdę wygląda to jeszcze lepiej. No i efekty. Efekty jak na taką tanią klawiaturę po prostu mogą przyprawić o zawrót głowy. Mamy też tryb oddychania, jak widzicie. Do tego mamy takie profile do gier. Na przykład to, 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 to i piątka. Mamy 5 do konfiguracji, możemy to sobie ustawić po swojemu i potem zaczynają się efekty. Zobaczcie. Taka fala i teraz patrzcie.
Przyspieszam tempo fali i spowalniam w bardzo prosty sposób, klikając sobie te tutaj dwa przydatne przyciski. I mogę jeszcze zrobić to. I jak jeszcze chcę, zobaczcie, możemy zmieniać kierunek fali. Leci nam w prawo i leci w lewo. Więc kolejny efekt. Mamy też taki wir, zobaczcie, w tej chwili to krąży wszystko wokół klawiatury. Możemy to też sobie ukierunkować bardziej w prawo, bardziej w lewo. Możemy też przyspieszyć ten efekt. Naprawdę ciekawie to wygląda. Kolejne to jest coś takiego, czyli taki wężyk. I druga wersja. Też możemy przyspieszyć, zwolnić. Naprawdę nieźle to wygląda. Teraz eksplozja F8. Ciach, ciach. Też możemy tempo rozchodzenia sobie zmniejszyć. O, wow, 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 wow. Nieźle. Zobaczcie, eksplozja zwolniła i to dość sporo. Naprawdę robi się z tego już teraz taki Matrix. Pora na kolejny efekt, czyli F9. Mamy spiralę, czyli coś takiego. Możemy ją oczywiście przyspieszyć. I jak damy dwa razy, mamy jeszcze coś takiego. Czyli spirala po obwodzie do środka, albo drugi efekt, gdzie po kolei leci rzędami. F10 to aktywacja typu trigger, czyli po prostu jak piszemy, to zostaje nam to podświetlenie na chwilkę. Jak długo ustawiamy sobie też tutaj, może albo szybko gasnąć, albo może długo zostawać i gasnąć stopniowo. Pulsacja, czyli klasyczny efekt oddychania. Też można go sobie wyregulować, szybki albo wolny. No i ostatnie najlepsze, mamy przycisk set, czyli możemy samemu ustawiać sobie kombinację. Zobaczcie, na jedynce przykładowo mam coś takiego. Przyjrzyjcie się dokładnie. Robimy set. Mrugają nam teraz tutaj profile. Wybieramy jedynkę i możemy sobie powłączać WSAD na przykład chcemy. I chcę powiedzmy te klawisze, spację, klawisz T i powiedzmy 3, 4, 5. Dobra, to by było na tyle. I teraz zapisuję profil, czyli naciskam to jeszcze raz, set i mam zapamiętane. I teraz zobaczcie, dwójka, jest coś tam, jedynka wracam, jest to moje, co sobie ustawiłem. Tak więc genialnie możemy sobie po prostu bez oprogramowania z samej klawiatury tworzyć swoje jakieś tam profile pod gry. Do 5 można sobie bez problemu stworzyć, więc jest to rewelacyjna opcja, po prostu rewelacja. Czas na kolejny ważny test, czyli sprawdzimy anti-ghosting i zobaczymy, czy ten N-key rollover faktycznie tutaj jest. Lecimy na razie. Mamy 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak więc dycha wchodzi bez problemu. Wow! Zobaczcie, nie ma co tutaj się czaić, po prostu. Wow. Czego nie wciśniemy, to jest ok. Więc anti-ghosting w klawiaturze poniżej 300 zł tutaj jest rewelacyjny. Nie mamy co się martwić, że coś nam w grach nawet szybko grając nie wejdzie lub jakaś blokada klawiatury wystąpi. Rewelacja, naprawdę super wynik. No dobrze, prezentacja za nami, widzieliście bardzo dokładnie, co ta klawiatura potrafi, jak ona działa. Pora podsumować. Zaczniemy od negatywnych aspektów. Powiem Wam, że nie podoba mi się do końca jej wykonanie, przynajmniej niektóre elementy. Chociażby jak ją sobie odwrócimy, mamy takie bardzo plastikowe, tandetnie wyglądające, puste miejsca, jakieś prześwity. Tak samo podpórka pod nadgarstki nie robi jakiegoś zniewalającego wrażenia i góra klawiatury też mogłaby być troszeczkę lepsza. Za to sam ten front aluminiowy jest naprawdę świetny, nakładki na przyciski są również rewelacyjne, no i samo podświetlenie jest też tutaj po prostu niesamowite, jak na klawiaturę tak niedrogą i w założeniu tak prostą. Do tego mamy kilka gotowych efektów, różne prędkości tych efektów i możemy też sami sobie z poziomu klawiatury, tak nazwijmy to w locie, zaprogramować jakieś swoje układy świecenia tej klawiatury, więc jest to oczywiście też bardzo duży plus. Co do działania samych Kailh Red w tym przypadku nie mam zarzutów. Klawiatura oczywiście bardzo dobrze sprawdza się w grach komputerowych, nawet w najszybszych, natomiast nie jest tak uniwersalna do pisania jak chociażby przełączniki typu brown czy klikacze, czyli niebieskie, natomiast też daje radę, można i pisać, i bardzo fajnie grać, ale raczej te redy z naciskiem na granie tutaj bym postawił. Klawiatura skierowana w tej wersji, w wersji Red, do osób więcej grających niż korzystających z klawiatury na przykład do pisania jakichś tekstów. Jeśli piszecie teksty, to lepiej pomyśleć o niebieskich, ale jeśli Was denerwuje głośna praca, klikanie, to wtedy browny będą idealnym rozwiązaniem. W każdym razie podsumowując, ta klawiatura w tej cenie jest, poza tymi paroma detalami, które mi się nie podobają, jest rewelacyjna i naprawdę warta swojej ceny. Myślę, że jak ona się pojawi w Polsce, to może być prawdziwy hit, ponieważ w tej cenie nie mamy dużej konkurencji. Jest klawiatura od Gamdiasa, czyli Hermes Lite, kosztująca podobne pieniądze, bo jakieś 265 zł. Też tam mamy przełączniki jakieś coś a la Kailh. Mamy też czerwone LEDy, natomiast moim zdaniem tutaj Skiller pod pewnymi względami ją przewyższa i to znacznie. No i drugi konkurent, a raczej nie konkurent, po prostu klawiatura, która gdzieś tam na rynku Zalega też słynny Zalman na przełącznikach Kailh, tych wytrzymujących 20 milionów klików. Klawiatura, która niestety na dobre popsuła opinię przełącznikom Kailh, ponieważ tam zostały włożone najtańsze Kailhe, najzwyklejsze, najbardziej budżetowe, wytrzymujące 20 milionów klików, awaryjne, a we wszystkich innych klawiaturach takich firm jak TT Esports by Thermaltake, właśnie Gamdiasa, Tesoro i tak dalej, stosowane Kailhe są po prostu takiej samej jakości praktycznie jak przełączniki Cherry MX. Nie ma tutaj większej różnicy. Nawet Razer swoje przełączniki już od paru lat produkuje w fabrykach Kailha i jakoś na te Razery nikt się nie skarży. Więc to chyba mówi samo za siebie. No ale to, co klawiatura Zalmana popsuła swoim wizerunkiem, no niestety szybko tego nie odkręcimy, ale pamiętajcie, Kailhe to nie jest nic złego, to jest po prostu nieco tańsza wersja funkcjonalnych, trwałych przełączników mechanicznych. Tak więc podsumowując, klawiatura jest naprawdę świetna, ja jej daję ode mnie dychę rekomendację. Powiem Wam, że w tej cenie to jest w tej chwili najlepsza klawiatura mechaniczna na rynku. Poniżej 300 zł, ona w tej chwili dla mnie po prostu zjada wszystkie inne konkurencyjne klawiatury na śniadanie. Tak więc ze swojej strony polecam, rekomendacja jest. Na dzisiaj będziemy kończyć recenzję. Niedługo pewnie pojawią się u mnie kolejne akcesoria z serii Skiller, więc będzie to oglądać. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, polećcie go swoim znajomym. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!